Są bardzo prestiżowe zawody, drużyny będą z całego świata i my jedziemy jako taki team z Polski, który no, w jakiś tam sposób będzie starał się reprezentować nas na tych zawodach.
Właśnie, na czym mają polegać tego typu zawody, bo nie wszyscy się interesują wędkarstwem, a tym bardziej jeżeli się im mówi, że będzie to wędkarstwo muchowe.
Generalnie wędkarstwo dzieli się na kilka dyscyplin. Jest wędkarstwo spinningowe, spławikowe, rzutowe, gruntowe i jedną z dziedzin jest wędkarstwo muchowe, czyli no jest to określone generalnie w przepisach Światowej Federacji Wędkarstwa Muchowego, jak to powinno wyglądać. Natomiast w skrócie można powiedzieć, że łowi się na przynęty, które nazywamy sztucznymi muchami, a one są wykonane z różnych materiałów na haku. Zawodnicy sobie sami wykonują, tudzież gdzieś tam kupują, ktoś im wykonuje. No są specjalni ludzie, flyterzy, którzy takie muchy wykonują.
W jakich tych wodach wy tam będziecie łowić, bo zanim przystąpicie do zawodów, będą też dni, kiedy będziecie trenować na tych wodach.
No na tyle, na ile czas nam pozwolił, no to tak mamy zorganizowane treningi przez 3 dni przed zawodami będziemy trenować na rzekach i na jeziorze, jeśli oczywiście uda się nam na jeziorze trenować, ponieważ charakterystyka tych zawodów jest taka, że to są pięcioturowe zawody, każda tura jest 3-godzinna. Zawody, akurat te zawody będą przeprowadzone na 3 rzekach i na 2 jeziorach. Rzeki to Blue River i Colorado, dolna i górna część, i później i 2 jeziora, w zależności od tego, jak to wylosuje, prawda? W każdym razie 5 zawodników łowi na każdej części, na każdym odcinku, na każdym tak zwanym sektorze, w różnych okresach czasu przez 3 godziny, prawda? Czyli start jest powiedzmy o 9, zakończenie tury o 12 i później jest tak zwana sesja popołudniowa, tylko że już jest zmiana miejsca.
Uczestnictwo w tych zawodach jest wyzwaniem dla tutaj na przykład ciebie?
No na pewno zawody międzynarodowe są wyzwaniem. No, samo to, że no jest to już na innym kontynencie, to jest jakieś tam wyzwanie. Poza tym, no, jakby nie było, będziemy się starali też powalczyć o jakieś tam fajne miejsce, no po to jedziemy na te zawody. No i też sponsorzy, którzy nas wsparli, my będziemy chcieli ich w jakiś sposób tam pokazać, zaprezentować. Jest kilka firm, którym byśmy chcieli podziękować, prawda, bo jest firma Vision, Wędkarstwo Muchowe z Krakowa, jest Są dwie firmy budowlane ze Śląska, są firmy z Mszany Dolnej, Profeksim, Bank Spółdzielczy w Mszanie Dolnej, firma Liot, firma Markam z Kasinki Małej, pana Marka z Kolarusa, firma Elektret. No, tak jak mówię, no jest kilka firm takich, jest kilku sponsorów indywidualnych też, którzy nas wspierali, więc no, jeśli będzie możliwość, to chcielibyśmy jakąś tam relację króciutką później za pośrednictwem na przykład waszej telewizji, czy nawet w trakcie zawodów może się uda przesłać jakieś informacje, przekazać i przy okazji tym sponsorom w jakiś sposób dziękować, prawda?
Powiedz, czy będzie czas na zwiedzanie?
No myślę, że niestety nie, dlatego że no niestety czas mamy taki, jaki mamy, jedziemy na 12 dni, w sumie na 10 dni praktycznie, z czego mamy 4 dni treningu i później już w czwartek rozpoczynają się zawody, otwarcie i tak zwane losowanie i przygotowanie do całych zawodów, a w piątek już są dwie tury, w sobotę dwie tury, w niedzielę jedna tura i poniedziałek generalnie mamy jeden dzień na to, żeby zwiedzić, no a niestety tam, <laughs> jak ta Ameryka, olbrzymi kraj, będzie pewnie problem, żeby wybrać coś do zwiedzania w jednym dniu, bo we wtorek rano już wylatujemy z powrotem do kraju.
Czego się najbardziej obawiasz, bo wiem, że nie lubisz latać.
To szczerze mówiąc, to mój pierwszy lot, więc sam nie wiem, czego się obawiam. Natomiast no, chcielibyśmy zrobić wynik dobry i tu pewnie jakaś tam presja będzie, no bo no tak jest, że presja na zawodach jest. Natomiast no, mam nadzieję, że treningi nas w jakiś sposób ustawią do tego łowienia. No trening jest bardzo ważny, dlatego że trzeba będzie wybrać muchy, trzeba będzie wybrać metody, trzeba będzie o danej porze dnia, godziny na każdym akwenie praktycznie, czy to rzeka jedna, druga, czy jeziora, to myślę, że to będzie zupełnie inne łowienie. Więc trzeba się będzie dostosować do tego łowienia w jakiś sposób.
W takim razie czego się życzy tym, którzy łowią ryby?
No, teoretycznie połamania kija, ale no, te kije nasze też <laughs> nie są tanie, więc lepiej, żeby się nie łamały.